Ciągle pada. Uff. Dobry.
Niech pan nie żartuje.
Przepraszam, nie masz pan e, czasem marchewki pożyczyć?
A po co panu marchewka?
A, bo z żoną bałwana lepimy.
A to nie mam.
Patrz pan, kurde, lipiec, kurde. A pizga jak pod Stalingradem. Widziałeś pan? Nawet mewy do ciepłych krajów odleciały. Zobacz, a czytałem ostatnio w gazecie,
A ja tam gazet nie czytam, panie.
a ja przeciwnie, panie, na pierwszej stronie taki duży napis. Uwaga dla ziemi, klimat się ociepla. A ja, ja się pytam, gdzie? No patrzę na gazetę z wczoraj, nieaktualna. Idź pan, panie. A mój znajomy dzwonił z Chorwacji, pojechał, ty dzwoni do mnie, mówi tak. E, słuchaj, u nas trzydzieści stopni, nie? Ja mówię, kurde, nie będę gorszy. Mówię, a u nas trzydzieści pięć.
Tak jakby zliczył temperaturę z trzech ostatnich dni.
Dokładnie, mówi mi, u nas na, na niebie żadnej chmurki. Normalnie żadnej chmurki nie ma.
No nie ma, bo wszystkie są u nas.
Ech. Ale wiesz pan co, słyszałem prognozy, jutro ma być przełom.
Tak?
Ta, zapowiadałem trzynaście i gołoleć. Będzie dobrze.
To dobrze, że opony na zimowe zdążyłem zmienić.
Słuchaj, panie, a mnie coś podkusiło, mówię, pojadę nad Polskie Morze. Dawno nie byłem, znajomy mi mówi, byłem w tamtym roku, słuchaj, jedź. Pogodę miałem, wszystko ciepło. Taki tłok na plaży, że plażowicze się rozbijają już tuż pod Bydgoszczą. No to mówię, dobra, pojadę, nie? I te, yy, poszłem do biura podróży, nie?
Poszedłem.
Ja chyba lepiej wiem, co zrobiłem. A ja poszłem.
Jakbym poszedł, to bym do Chorwacji pojechał. Wchodzę tam, mówię, proszę panią, jest taka sprawa, interesuje mnie y, polskie morze, szybko. Ona mówi, proszę bardzo, oferta dla pana. Daje mi folder Mielno. Ja sobie myślę, kurde, patrzę na to zdjęcie, elegancko, plaża, słońce, dziewczyny. Myślę, super. Jadę do Mielna, przyjeżdżam, panie. Gdzie to jest, panie? Pokaż mi, gdzie to jest.
A, przepraszam, a nie zdziwiły pana na zdjęciu te piramidy?
No. A widzisz, bo to nie jest Mielno.
Nie, to Pobierowo.
Kurwa, folder z Pobierowa mi dała. No zobacz pan, ale nic to. Przyjechaliśmy do tego Mielna, idziemy na plażę, nie? Wchodzimy na plażę, leje. Leje, panie, jak w Wietnamie. Siedzimy na tej plaży jak ten Rambo w dżungli. Moja, moja stara to się nawet okopywać zaczęła. No to wziąłem ją, psiknąłem W D czterdzieści pod pachami,
Dlaczego?
żeby się od piasku nie zatarła. Jeszcze, jeszcze pani mi się głupia odwróciła w moją stronę twarzą. Pociągnąłem po brwiach. E, powiedziałem, że się opaliłaś już, nie? Panie, W D czterdzieści na plaży to podstawa.
Jeżeli chodzi o balsamy, to ja na plaży tylko wódę.
Oczywiście. Słuchaj, ale panie, tak pan się dziwisz, ale od tego kopania yy, po godzinie moja żona już miała wykopane na plaży tak, dwa granaty, yy, kilka poniemieckich monet z Benedyktem i szafkę z Ikei. Normalnie.
E, skręconą?
Tak, gdzie z Ikei skręcono, tak. Panie, tylko same plany były. Skręconą to wykąpała szafkę z Bodzia. Ale jej kazałem zakopać. Ale pan...
Lody, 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 lody! Lody, lody, lody!
Lody dla ochłody!
Do pana!
Panie, kup pan lody!
A pisnął cię ktoś kiedyś?
Takiego smaku nie mam. Ale mam za to kakaowe, kakaowe i kakaowe. Jakie pan wybierasz?
Bambino na bambusowym kiju.
A to nie mam, muszę w magazynie sprawdzić.
I...
Lody!
Już turystów straszy opalać się nie da.
No.
Co za...
Ale sprawdź pan, czy panu nic nie zginęło.
Co? To kradną?
No tak.
W Polsce?
Tak, panie, kradną. Teraz jest małyszomania.
Co?
A, narty kradną.
Jak, narty nad morzem?
No tak, panie. Na deptaku widziałem, że wszyscy Niemcy samymi kijkami chodzą. Panie. Zresztą z żoną mieliśmy to samo. Idziemy sobie po deptaku, podchodzi do nas takich dwóch dresów, nie? B M ką podjechali. No nie, może tam chcieli się rozerwać z nudów, nie? Podlecieli do tej mojej starej, zaczęli jej torebkę wyrywać. Ta się zaczęła szamotać. Ja jej wziąłem W D czterdzieści, chciałem ich psiknąć. Ta mi się głupia znowu twarzą odwróciła. Ta torebka jej wypadła, wpadła pod tą B M kę, nie? Jedyne co dobre, że tej, w tej torebce były te dwa granaty, cośmy je na plaży zna. To się B M ka rozerwała. Oj, panie.
Powiem pana, najgorsze to te stragany, to badziewia, tego nie można przejść, panie.
A idź pan, jak na odpuście, panie.
Tak, zanim doszedłem do plaży, to już dwieście złotych wydałem.
O. To samo, moja stara se też pamiątkę kupiła z nadmorza.
Co?
Ciupagę z napisem Mielno. Czujesz pan? To ja, to ja kuźwa pięćset kilometrów jadę, żeby się oscypka nażreć?
O, patrz pan, lodołamacz płynie. <laughs> To nic, ale z tyłu banana ciągnie.
Ta, panie. Moja stara też była na tym bananie.
No?
Ta, siadła, to tylko skórka została. Jedź pan, uparła się, że ona chce w morze popłynąć. A że akurat kutry wyszły w morze, nie? To ją wysadziłem, nie popłynęła, panie. <clears throat> Ale wszystko co dobre szybko się kończy. Po dwóch dniach wróciła. Panie, nie do poznania normalnie. Odwodniona, przestraszona, wyglądała jak marzanna. Aż się dziwię, że ci rybacy jej nie podpalili i do morza nie wrzucili.
Może w końcu wiosna by przyszła.
Ale powiem panu, rybacy zadowoleni. Mówią, że takiego połowu to oni w życiu nie mieli, naprawdę.
No?
Stara się...
No, z taką przynętą na pokładzie.
Dokładnie, ona się tak zaczęła drzeć, że od tego ryku się wszystkie ryby zleciały. Podobno jak do portu wchodzili, to jeszcze dwie ławice za nimi wpłynęły.
Wyszła taka wystraszona, że sama chciała, żebym ją W D czterdzieści psiknął.
A powiem panu, moja stara zadowolona.
A?
Się żmija jadu nawdychała.
No.
Termofory, grzejniki gazowe, termofory, piecyki, termofory, szpreje na odmrożenia.
Dziękuję, ja mam już dwie zgrzewki.
Miał ekogroszek dowóz węgla na plażę.
A już się przebranżowił, już się przebranżowił.
No widzisz, panie? Szybko działają, kur.
O.
A powiem panu, że tak się zastanawiam, czy nie lepiej było do tej Chorwacji jechać. Kur, mój znajomy, powiem panu, pojechał. Wie pan, jak ten to pożyje. Wiesz, jak pan... On ma takie ubezpieczenie, że jak mu się auto zepsuje, to mu ubezpieczyciel zapewnia hotel i prawo do dwóch dób. To pożyje. No. Widzisz, panie? Mówi, że super w Chorwacji, naprawdę. Tylko go, go Niemcy wkurzają, że wszędzie sami Niemcy mają.
O.
Wszystko pod Niemców, ceny po niemiecku, napisy po niemiecku, pełno Niemców.
Mój kolega to samo mówił, jak był w Berlinie.
No. Ale wiesz pan, ile on jechał do tej Chorwacji?
No.
dwanaście godzin. No, dwanaście godzin. dwanaście godzin. Tyle to ja z Wrocławia do Mielna jechałem. A pan ile jechałeś?
Siedem.
A, siedem, super. A skąd?
Z Koszalina.